Cześć, siemano, witajcie z tej strony MrAdamo15, witam serdecznie na sprawdzaniu map oczywiście do FSA19, tym razem mapa Zagrody i po raz pierwszy podczas sprawdzania zaczynamy nie koło drzwi, a po dobrym śniadanku, proszę Państwa, no takim późnym, wiadomo, późno wstałem, patrząc na godzinę, ale ładnie ustawiony stół, tam jakiś, <laughs> wygląda jak dobry termos do roboty, <laughs> podobny mam kolor, ale mniejsza z tym. Ale tutaj jakieś weki, nie weki, sałatka, fajnie wymyślone, naprawdę szacun. Brakuje czegoś takiego, więc miło zacząć z domu, a nie z drzwi, więc wychodzimy z domu, bo ileż to można z nim siedzieć. Proszę bardzo, drzwi. O, aż mnie uderzyły tak mocno, że aż skoczyłem na rynnę. Chałupa bardzo fajnie, że jest zrobiona taka, a nie inna. Witamy na Zagrodzie. Mapa, która gdzieś mi umskła jako z polskich, między łoczami i nie zauważyłem jej aż do dzisiaj. Mówię, patrzę, kurde, normalnie w szoku byłem, bo nic na razie nowego nie wyszło. Więc zacząłem sobie przeglądać, co tam dalej jest i idziemy zobaczyć, co ta mapa ma w sobie. Mamy starą dobrą stodołę drewnianą, która już mi się podobała na jednej z map dawno, dawno temu, bo ona ma tam w środku właśnie jest ta ala zagroda, jest dużo tych drewnianych wstawek, jakby pościelane słomą. Naprawdę spoko, spoko sprawa, fajnie to wygląda. Idziemy sobie dalej. Ona jest tutaj razem jakąś piękną zabudową. Tylko co tutaj jest takiego? Tu mamy świnie. Coś jeszcze mamy? Możemy? Nie, tylko świnie. Czyżby tu były świnie w tym? I tak z ciekawości, kupmy sobie dwie świnki. Mogą być trzy. O, i proszę bardzo, są w środku. Mało macie miejsca świnki, ale dajecie radę i tu pewnie można wjeżdżać i karmić je ze wszystkimi rzeczami. A jak? No bo tu woda i te sprawy, żarcie niemiłosierne. Tutaj też coś jest, jeszcze jakiś kolejny trigger. Może być wszystko do świń. Nie wiem. Są aż trzy triggery, więc całkiem dużo. Jeden do słomy, może być drugi do wody, trzeci do żarcia. Tak by to wyglądało z mojego punktu widzenia. Pomysł fajny, bo jak na polską malutką wieś w sam raz, żeby takie coś było. Dalej, tu mamy wyjazd boczny na główną drogę. To by było na tyle. Z tej strony mamy obłożoną oponami pryzmę na kukurydzę. Więc idziemy dalej. Jest tu nawet szklarnia na ogórki. Szkoda, że nie kapustę, bo bym se tę kapustę wziął, ale mniejsza z tym. Bizon pod wiatą i Szopka. Bo to nie jest kurnik chyba? To jest ta szopka? Czy to jest ten kurnik? Już teraz szczerze, to już się gubię. A jednak kurnik. Kurniko szopka. Tak. Bo tu jest chyba szopa na drewno, a tam była... Tam jest kurnik, jak dobrze pamiętam. A jak? Tu jakieś pierdoły można zawsze powrzucać. A tu kurki chodzą i można im dać żarcie. Okej, tutaj wybieg piękny. Krówki. Może to jest do tych świń ten wybieg? Przecież nie, nie, nie. Poczekaj, wolno, wolno, wolno. Bo świnie to są tam, a tutaj to albo krowy, albo owce. Ale czemu ja nie mogę wejść? Muszę od tamtej strony wejść? Proszę otwierać. Stąd idzie. O, nie mogę w ogóle nic zakupić. A chciałem zakupić, ale no jak jest pastwisko, to dla mnie krowy. W tak ładnym miejscu, tym bardziej, że świnie są tam. Ewentualnie owce. I to jest teraz ciężko powiedzieć. Ale pastwisko dla krów, to nie ma owiec. No. Z jednej strony to jest to dość polska tutaj akcja, <laughs> polskie gospodarstwo i polska mapa, więc ciężko, żeby tu były owce, a nie byłoby krów, więc tutaj się wszystko zgadza. Świnie, kury, krowy i chałupa. Wszystko ładnie, pięknie. Tutaj mamy wychodek, nawet gruber. Proszę Państwa. O, ale beka. Jożem tylko podeszedł, jożem tylko kliknął i z palety mi znikło. Ale fajny pomysł na syp. Tutaj też jest coś takiego. Dawaj mnie tu. O. Proszę bardzo, zobacz ta. Jak się tu ładnie dmuchawa, tu ładnie sypujemy, a tu ładnie się... Ej, teraz się nie chcesz? Ty. On był w porządku, a teraz nie jest. Ale jajca. Ty no nie gadaj, że nie można dwóch rzeczy naraz podłączyć. No dobra, mniejsza z tym. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. Chyba nie ma. To tak jest to zrobione, że tylko można to sypać. Ale jajca. Toż ci pomysł. Toż ci pomysł. W szoku jestem, że takie rzeczy to ludzie robią. Jak dla mnie bombastic. Bo powiem szczerze, fajna sprawa, bo podjeżdżasz sobie dmuchawą. Znaczy pod dmuchawę wysypujesz, wrzuca ci tam na górę, a potem można sobie podłączyć drugi syp i wszystko wylatuje tutaj. W szoku, w szoku, fajny, fajny pomysł. Znaczy na przyczepę, jakbym se chciał potem to wybrać. Spoko, spoko gospa, fajna mała. Chyba niczego tutaj nie brakuje.
No, bardzo powoli, bo to trzeba najpierw zachwacić. A, to wyjazd na drogę boczną. Dobra, nie ma problemu. Tutaj wszystko mamy. Tutaj mamy nawet jakieś gospodarstwa. Mamy pszenica. Całkiem fajny kolor, tylko że zielony, to tak ciężko mi coś powiedzieć. Ale mniejsza z tym. Static, static i jeszcze raz static. Tutaj tylko tak zwanych sąsiadów możemy mieć. Tu możemy mieć sklep. Sklep New Hollanda. Nawet z warsztatem prawdopodobnie. No tak, jest warsztat, jest ikonka, więc wszystko się zgadza. Okej, idziemy dalej. Co my tu mamy? Rzepaczek. Wszystko w zielonych tych, więc tak ciężko powiedzieć. Bo słyszałem, że niby są tutaj jakieś nowe tekstury. No ale to tak po zielonych to tak ciężko mi powiedzieć. I tu jakieś skupy, 5000 skupów. Mleczarnia, stacja strych, selling station, biogaz, przędzalnie. Ja pierdykam, aż normalnie w nosie zaswędziało. Jak to wszystko przeczytałem. Niedziałająca waga. Okej. Tutaj mamy sprzedaż sumy. Tutaj mamy biogazownię małą. Tak zwaną. Wszystko, jakby to powiedzieć, do tego. Do koryta chyba tu idzie, tak? To idzie do koryta, a tu jest gnojowa. No bo inaczej tego nie widziałbym. Tu jest jakaś rampa. Rampam pam pam bardziej, nie wiem, fajnie, fajnie. Stacja benzynowa, o której mówili. Czy tutaj coś może być? Chyba jest tak. To jest ta przędzalnia, proszę Państwa, jak nawet ładnie schowana. Skitrana wręcz bym powiedział. No i tu potężny skup, którym można wjechać czym się żywnie spodoba. I tartak, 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 tu są wióry, więc wszystko wiemy, o co chodzi. Mleczarnia jeszcze. Przecież tu jest mleczarnia, a jakby to albo tu jest mleczarnia. Właśnie mówię, to jest skup mleka jak byk. Właśnie mówię, coś mi tutaj nie pasowało. Tam była stacja, strych jest, tartak jest, ceiling to jest pewnie to, biogaz jest, przędzalnia była ok. A tu jest ten skup mleczka, no i tu już dalej nie mamy nic. Fajnie zakończona mapa, <laughs> że tak się wyrażę, przewalonymi drzewami i tymi betonowymi klocami. Okej, idziemy zobaczyć, jak to pola wyglądają. Zipako. Tak, to w takich rządkach jak bawełna.
Co tu mamy? Łowiec. Fajny akurat łowiec z daleka. Tylko w takich rządkach. Nie wiem, tak nie zawsze mi się to podoba. Żeby to wszystko było w takich rządkach. Bo z daleka to wyglądają jak odmiana kartofli jakaś. To wszystko. Ale no cóż, nie można mieć wszystkiego. Dobrze, biegnijmy sobie do głównej. Tu byliśmy. Tu jest nasza gospa. Polećmy sobie teraz w lewo. W lewo są poletka. Poletek dużo nie jest, bo ich jest tutaj chyba 40, 33? 33. Tak, na szybkie. Tak, 33. Nie ma, nie widzę więcej numerku. Dobra, uciekam, bo już mi tutaj stanął. Tu stanął na tartaku takim potężnym. Tu już jest potężny tartak, nie oszukujmy się. Całkiem spoko. Stary, dobry, poczciwy tartak. To od razu las. Więc z lasu na tartak bardzo szybko, bardzo blisko można się uwijać. Więc okidoki. Tu i tu zeszliśmy naokoło tej mapy od drugiej strony pól. No, z jednej strony tak wszystko połączone jest, ale małe pole właśnie, małe pole, małe mapki takie są, że przeważnie bardzo się łączą i fajnie to wygląda. Ok, stop stopem, tam oni jadą, to już możemy mieć z głowy i zostaje nam prawdopodobnie druga gospodarka i druga część mapy. Znaczy druga część tej drogi, bo to akurat bardziej część mapy, ale to nie jest tu, tylko to jest tu, niby tak. Proszę Państwa, też chałupa by była otwarta. O, takie rzeczy aż są, że takie chałupki robią. Dziękuję bardzo, serdecznie. Serdecznie zapraszam do mojej hacjenty i naprawdę ta chałupa w środku jest otwierana, bo się klamka otworzyła. Kolejny raz to samo. Tutaj wiadomo, już nie jest tak przygotowane wszystko, ale ta to już w ogóle sztosiwo jest. Oj, bardzo wolno się otwierają. Najbardziej, że się w tym odcinku będę bawił w chałupy. Nie, ale za chałupy szacun, bo tak jak mówię. A tu na to się nie... A ta jest zamknięta. Szkoda. Ale fajnie. Ten, kurna, ten tarasik tutaj. I ja pierdykam. Ale by tu się grilla robiło, co nie? Grille grillami. Ale tutaj widzę, że grube gospodarstwo jest. A gruba chałupa to i grube gospodarstwo. Potężny już tutaj jest teraz silos. Pryzma na te cudowne Cudowną kiszonkę. Tu wejść nie mogę niestety, więc muszę to tak przejść. Tu się kupuje zwierzęta zwane krowami. Czy tu można przejść? Oczywiście, że mi się to otworzy, więc proszę bardzo. Ale fajnie, bo jak się otworzy, to z tej strony można sobie wjechać na spokojnie. Halo? To się nie chce otworzyć? Od środka to muszę otworzyć? A jak? Proszę bardzo. No i wszystko pasuje. Okej, gitara. No, obora potężna, nie oszukujmy się. Idziemy dalej. Drewniana wiatka. Obok taka dość porządna płyta na obornik. Tutaj gnojowica nieotwierana, wbudowana, więc wkopana w ziemię. Tam wyjazd, RSM, grupa Azoty, bardzo ładnie. Mamy bina. Mamy dmuchawę, którą już dotknąć nie możemy. O, a tutaj już jest też wysyp zrobiony. Już jest wszystko oryginalnie, nie ma żadnej interakcji, nic nie można sobie poklikać, jak na tamtej gospodarce. Tutaj chyba... Co my tu mamy? By były dla świń? Muszę sobie luknąć, bo nie chce mi się... Kurnik i obok kurnika owce. Czyli to są owce, no bo taki duży kurnik to na pewno nie jest. Z jednej strony, no nie chce mi się tu nic kupić. Ale szacun, bo to się wlecze i... A, tu pewnie. A jak? Proszę bardzo. I obok kurnik. Taki malutki. Poczciwy kurniczek. Więc fajna sprawa. Duży budynek na owce, więc można się zabawić. Czyli na mapie wszystko ogólnie można robić. Co nam się żywnie podoba. Wyjdźmy jeszcze, zobaczmy, co tutaj ciekawego nam... O! Jeszcze? Chyba się zbugowało. Jakoś nie widzę rozsuwanej bramy do góry, żeby było tak mocno słychać te łańcuchy, bo to napierniela fest, wszystko tak jest grane. A jak? Proszę bardzo. No w szoku. No akurat to jest minus trochę, delikatny, no bo zgodzę się, niech się to drze, ale no przez kawałek, a nie jak się te drzwi otwierają, a nie jak naprawdę by sięgało tam do góry, więc za dźwięki pierwszy minus na tej mapie. O, klikłem, włączyło się światełko, bardzo ładnie. Jeszcze raz otworzę sobie. O, nareszcie. Chociaż jedno jest dobrze wygrane, no bo są przesuwane drzwi, jak to zwykle bywa, one najbardziej hałasują. No i gitara, i one hałasują tak długo, jak się otwierają, a nie 4 godziny później. Już tamtych nie otwieram, bo nie będę się denerwował tym dźwiękiem. Nie powiem, dźwięk jest spoko, ale tylko wtedy, gdy on jest potrzebny.
A nie ogólnie ciągle. I co byśmy ogólnie całą mapkę już obeszli? Proszę Państwa, 15 minut. Polskie mapki są jednak fajne do sprawdzania, bo chwila, moment i mamy zobaczone, co tu ciekawego jest zrobione. Pola wszystko jest, las byliśmy, w sklepie byliśmy, więc naprawdę wszystko, wszyściutko wręcz bym powiedział, zostało ogarnięte. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i wpadajcie na kolejny odcinek. Prawdopodobnie jutro na kanale pojawi się Survival. Oczywiście z Bronczusiem. Dziękujemy. Na razie, cześć, cześć.